Siemanko, mamy sobotę 1 lipca. Pierwszy zajaździk. Niestety strasznie zajechany, więc jesteśmy w okolicach Stratford upon Avon. No i co, jedziemy. Kolejny sygnał odznaka Frontier Land. Spoko. No i dobra, panowie i panie. Jest hamerek Elizabeth. Także jestem zadowolony. A taki niepewny sygnał był, ale jest. A jak? Zobaczcie tutaj, co spotkałem. Nie wiem, czy coś jest. Puszczę ją, tam jest jej mama w wodzie. No już ją nawołuję, więc ja stąd odejdę. Zaraz powinna ją znaleźć. No i mamy happy end. Musiałem poszukać jej trochę, bo uciekła, ale już płynie. No i w nagrodę za uratowanie łabędzia, czy tam cokolwiek to było, mam pensika. <laughs> Proszę Państwa, ja kopię nowe pensy, dziesiątki, a Kuba obok mnie właśnie dziobnął hammera. Idę zobaczyć. Hammer! No i zobaczymy.
We were trying to go like a silver. No, it's not near.
Uuu.
Yeah. First time today. We're in the field for what? How long? Hour?
An hour, yeah.
Yeah.
About an hour.
This is it.
What a beauty. Kurde, po polsku muszę mówić.
Hammy?
Hamerek, piękny jest. Nie wiem, czy to nie będzie sixpensik.
You heard me shouting?
Can I hear you shouting?
Być może, że to jest... Wygląda jak sixpence. Might be a sixpence. Not really sure.
A bit battered, but hammy.
Dobra, Kuba, gratulacje. O kurde, ja się przewrócę.
To kręcimy się.
To zostajemy tutaj.
Hard to tell, innit? Maybe sixpence, yeah.
Yeah, it looks like a sixpence, but...
Nice, innit?
Well, every hammy is making me happy, you know.
Can I get a picture? <laughs> Yeah, of course, yeah.
<laughs>
Makes your day, doesn't it?
Pięknie. No i widzicie, jeden kopie hamery, drugi 10 pensów, trzeci mój dzisiaj, kurde. Jest to jakiś wysyp tego badziewia, no ale między nimi leżą hamery, więc trzeba się tu kręcić. Kuba już dzień ma zrobiony, teraz pora na mnie. No i dobra, lecimy dalej. Kolejne 10 pensów. Tym razem bardziej dojechane już, tutaj z tej strony lekko zjedzone. Hammer, kurde. Nic już za bardzo nie wychodzi, ale okoliczności są fajne, więc pokażę wam trochę.